Jeśli dasz mi tylko 2 minuty, na zawsze zmienię sposób, w jaki postrzegasz kobiety. W tej chwili nie widzisz jej wyraźnie. Obserwujesz powierzchnię, wygląd, nastawienie, grę, ale tuż pod tą powierzchnią kryje się coś znacznie potężniejszego. Kontroluje ją coś, o czym nawet nie wie. Większość mężczyzn uważa, że atrakcyjność wynika z bycia wysokim, bogatym i czarującym. Gonią ją, próbują zaimponować, a potem dziwią się, dlaczego ona się odsuwa. Ale oto prawda. Kobietą rządzą siły, których nie potrafi wyjaśnić. Podświadome wyzwalacze, luki psychologiczne, emocjonalne martwe punkty. A kiedy już nauczysz się, jak one działają, przestaniesz reagować i zaczniesz przewodzić. To wtedy wszystko się zmienia, ponieważ teraz nie jesteś już tylko kolejnym mężczyzną. Jesteś tym, o którym nie może przestać myśleć, tym, który cicho przejmuje kontrolę nad całą dynamiką, nawet nie podnosząc głosu. Tu nie chodzi o to, żeby ją oszukać. Chodzi o zrozumienie, co faktycznie działa. Chodzi o to, aby stać się uziemionym i niewzruszonym. Mężczyzna, którego pragnie, nie wiedząc dlaczego. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jest to rodzaj wiedzy, na którą czekałeś, naciśnij przycisk Lubię to, aby algorytm wiedział, że jesteś jednym z nas. Zapisz się, aby dołączyć do ruchu mężczyzn doskonalących siebie. I napisz komentarz poniżej. Jestem gotowy sprawić, że będzie mnie pragnęła. Powiedz to głośno. Posiadaj go, bo gdy go odbierzesz, reszta tego filmu będzie wyglądać inaczej. Zacznijmy. Słabość numer 1. Pokusa nieznanego. Czy zauważyłeś, że cichy facet z tyłu, ten, który niewiele mówi, zawsze przyciąga najwięcej uwagi? To nie przypadek. Tajemnica budzi ciekawość, a ciekawość rodzi atrakcyjność. Kobiety w naturalny sposób ciągną w stronę nieznanego, w stronę mężczyzny, który nie wykłada wszystkich kart na stół, tego, który każe jej pomyśleć, dlaczego jeszcze nie odpowiedział, dlaczego wydaje się być bliski, ale jednocześnie odległy, jaka jest jego historia. Ona nie zdaje sobie z tego sprawy, ale w tych chwilach zastanawiania się już wkroczyłeś do jej umysłu. A kiedy już jesteś w jej myślach, jesteś w połowie drogi do jej serca. Większość facetów popełnia ten sam błąd. Uważają, że kluczem jest przejrzystość. Dzielą się więc za dużo, ujawniają zbyt wiele i zbyt szybko, próbując nawiązać kontakt, obnażając się, ale połączenie nie bierze się z ekspozycji, Pochodzi z tajemnicy. Kobieta nie chce skończonej książki. Pragnie przewracacza stron, powolnego mężczyzny, na którego musi zapracować kawałek po kawałku. Więc co robisz? Wstrzymaj pewne rzeczy. Nie po to, żeby grać w gry, ale żeby chronić swoją obecność. Mów mniej, znaczy więcej. Czasami się pojawiają, czasami znikają. I pamiętaj, kiedy ona goni za odpowiedziami, tak naprawdę goni ciebie. Jeśli ten rodzaj subtelnej mocy ma dla ciebie sens, kliknij lubię to, aby algorytm wiedział, że mężczyźni tacy jak my wciąż istnieją. Subskrybuj, jeśli uważasz, że tajemnica to twoja przewaga, a nie słabość. I daj mi znać w komentarzach, jaka jest jedna rzecz w tobie, na odkrycie której kobieta powinna zapracować. Słabość numer 2. Ciche przyciąganie mocy. Jest coś magnetycznego w mężczyźnie, który wchodzi i nie pyta o pozwolenie na istnienie. Nie czeka, aż zostanie zaproszony. Nie szuka aprobaty. On po prostu jest. I w tej cichej pewności jest właścicielem pokoju. Kobiety zauważają to natychmiast. Nie oczami, ale czymś głębszym, uczuciem. Słyszeliście to już wcześniej. Lubię miłych facetów. Ale bądźmy szczerzy, mili goście zadają zbyt wiele pytań. Czy wszystko w porządku? Nie masz nic przeciwko, jeśli... I gdzieś po drodze zostają zapomniani, bo w głębi duszy kobieta nie chce być tą, która steruje statkiem. Ona chce mężczyzny, który powie: chodź ze mną. I nagle zwyczajność staje się elektryzująca. Nie chodzi o to, żeby ją kontrolować. Chodzi o to, żeby ją uspokoić. Twoja zdecydowanie jest dla niej ulgą. Kiedy prowadzisz, może wreszcie odpocząć. Wahaj się, a ona to poczuje. Pomyśl o tym, a ona się wycofa. Chcesz mieć przewagę? Nie pytaj. Działać. Zrób pierwszy krok. Wybierz miejsce, nadaj ton i mów szczerze. Podąży za tobą nie dlatego, że ją zmusiłeś, ale dlatego, że czuje się tak bezpiecznie. Czy zauważyłeś, że pewność siebie mówi głośniej niż słowa? Uderz tak, jakbyś poczuł zmianę, kiedy przestałeś pytać i zacząłeś prowadzić. Subskrybuj, jeśli jesteś gotowy, aby przewodzić z cichą mocą i wpisz w komentarzu: w chwili, gdy prowadzę, ona podąża. Słabość numer 3. Zakazana fantazja. Każda kobieta ma w sobie sekretną stronę, cichy głód, o którym rzadko mówi. To ta część niej, która pragnie dreszczyku emocji, nieoczekiwanego i zasad, które chce złamać, ale nigdy tego nie robi. I właśnie w tym momencie większość mężczyzn ją traci. Grają bezpiecznie, są zbyt uprzejmi, zbyt ugodowi, zbyt przestraszeni, by wywołać napięcie. Ale prawda jest taka, kobiety nie fantazjują o mężczyźnie, który kiwa głową wszystkiemu, co mówi.
Marzą o mężczyźnie, który odważy się odepchnąć, który dokucza, rzuca wyzwanie i wyciąga ją ze strefy komfortu. Dlatego zły chłopiec nigdy nie znika. Nie dlatego, że jest okrutny, ale dlatego, że stanowi wyzwanie. Jest nieprzewidywalny. To opowieść rozwijająca się strona po stronie. Jak zatem wejść w tę przestrzeń? Nie bądź niegrzeczny, ale nie bądź też oczywisty. Zaskocz ją, zakłócić jej oczekiwania. Pozwól jej odgadnąć twój następny ruch. Flirtuj ze swoją ciszą. Odsuń się, kiedy ona oczekuje, że się pochylisz. Pochyl się, kiedy będzie pewna, że się odsuniesz. Napięcie podtrzymuje ogień. Kobieta zakochuje się głębiej w mężczyźnie, który ją zadziwia. Kiedy przestajesz być łatwy do zrozumienia, wkraczasz w jej wyobraźnię. A kiedy już tam wejdziesz, nie wyjdziesz łatwo. Czy zauważyłeś, jak tajemnica rodzi obsesję? Jeśli tak, dotknij lubię to, aby zachować ostrość krawędzi. Subskrybuj, jeśli jesteś gotowy, aby być mężczyzną, którego nie potrafi rozszyfrować. Komentarz poniżej. Nie gram tylko bezpiecznie, gram niezapomnianie. Słabość numer 4. Słodki ból zazdrości. Zazdrość jest jak ogień, niekontrolowany, pali się. Jednak przy ostrożnym obchodzeniu się z nim wytwarza ciepło, napięcie i pożądanie. Oto, czego większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy. Jeśli ona czuje, że już cię ma, przestaje o ciebie walczyć. Kobiety nie gonią mężczyzn, którzy są zawsze dostępni. Ścigają mężczyzn, którzy mają opcje. Mężczyźni, na których uwagę się zasługuje, a nie ofiarowuje. Pomyśl o tym, dlaczego ona nagle cię zauważa, gdy robią to inne kobiety? Dlaczego jej energia zmienia się, gdy widzi, że się śmiejesz, jesteś zrelaksowany, pewny siebie, otoczony kobiecymi oczami? Tu nie chodzi o flirt. Chodzi o obecność. Nie musisz być graczem. Wystarczy, że będziesz wyglądać jak mężczyzna, który jest już wybrany, ponieważ kiedy wyczuje, że inni cię pożądają, pamięta, dlaczego ona też to zrobiła. Pożądanie rodzi pożądanie. Jak więc wywołać ten słodki ból? Bądź magnetyczny, żyj poza nią, rozmawiaj z ludźmi, poruszaj się z łatwością, bądź towarzyski, a jednocześnie nieco tajemniczy. Nie rób z niej centrum swojego świata. Pozwól jej okrążyć cię, a przede wszystkim nigdy nie pozwól jej myśleć, że nie możesz odejść. Najgłębszą obawą kobiety nie jest odrzucenie. Traci coś rzadkiego, więc bądź rzadki, a ona będzie gonić.
Czy widziałeś kiedyś, jak zachowywała się zimniej, dopóki inna kobieta nie uśmiechnęła się do ciebie? Rozwal się, jakbyś poczuł tę zmianę. Subskrybuj, jeśli masz dość bycia zbyt dostępnym. I skomentuj. Pozwolę jej poczuć strach, że mnie straci. Słabość numer 5. Emocjonalna kolejka górska. Oto prawda, którą większość mężczyzn ignoruje. Przewidywalność zabija pożądanie. Kobiety nie zakochują się w mężczyznach, którzy oferują jedynie spokój. Zakochują się w tych, którzy sprawiają, że czują nie chaos, nie dramat, ale kontrast. Śmiech, po którym następuje cisza, ciepło, po którym następuje dystans, miękki dotyk, a potem przestrzeń. To rytm, który ją uzależnia. To emocjonalny rollercoaster. To dlatego ponownie czyta SMS-y, dlatego pochyla się, gdy się odsuwasz, dlatego uzależnia się od poczucia niewiedzy, co będzie dalej. Nie musisz manipulować jej emocjami, po prostu przestań być przewidywalny. Większość facetów stara się być dobrym facetem. Są zawsze dostępne, zawsze słodkie, zawsze stałe. Ale jeśli potrafi przewidzieć każdy twój ruch, jej ciekawość maleje, a wraz z nią znika iskra. Kobieta pragnie emocjonalnego ruchu. Chwile, które ją poruszają, sprawiają, że się śmieje, zastanawiają, sprawiają, że czuje, że żyje. A mężczyzna, który jej to daje, ona nie będzie chciała puścić. Czy kiedykolwiek poczułeś, że jej zainteresowanie wzrosło, kiedy przestałeś być tak dostępny? Uderz, jakbyś widział zmianę. Subskrybuj, jeśli masz już dość bycia przewidywalnym. Wpisz to w komentarzu. Przynoszę emocje, którym nie może się oprzeć. Słabość numer 6. Siła walidacji. Nieważne, jak pewna siebie się wydaje, każda kobieta chce czuć się wybrana, pożądana, widziana i aprobowana przez osobę, którą szanuje. To jest sekret, a większość mężczyzn to psuje. Zbyt szybko i zbyt często dają potwierdzenie, nie zmuszając jej na to zasłużyć. Zasypywanie jej komplementami brzmi romantycznie, ale usuwa tajemnicę. Prawdziwa siła kryje się w powściągliwości. Powiedz mniej. Chwal ją, kiedy na to zasługuje, a nie automatycznie. Niech się zastanawia, o czym myślisz. Niech przemówi cisza. Im mniej oferujesz, tym więcej ona chce. A kiedy zacznie zabiegać o twoją akceptację, oznacza to, że już zainwestowała. Nie bądź niegrzeczny, bądź zamierzony. Spraw, aby twoja uwaga była nagrodą, a nie prezentem. Kobieta uzależniona od twojej akceptacji to kobieta, która myśli o tobie nawet podczas twojej nieobecności.
Czy zauważyłeś, jak pochyliła się bardziej, gdy się trochę odsunąłeś? Rozwal, jakbyś widział ten moment. Subskrybuj, jeśli chcesz przestać rozdawać wszystko. Komentarz. Moje milczenie ją dziwi. Słabość numer 7. Uwodzenie głębokiego głosu. Jest coś w mężczyźnie, który nie podnosi głosu, żeby go usłyszano. Jednak w jakiś sposób wszyscy pochylają się, gdy mówi. Powolny, stały ton, niski, spokojny, niespieszny. Ten głos nie tylko mówi, on rozkazuje. Dlaczego? Bo głęboki, wyważony głos mówi o władzy, o kontroli, o człowieku, którego nie trzeba przekonywać. On po prostu jest. Większość facetów się spieszy, mówią szybko. Kiedy są zdenerwowani, ich głosy stają się wysokie. I tak po prostu napięcie opada. Chcesz jego pełnej uwagi? Kierowco, zwolnij. Obniż ton w naturalny sposób. Niech cisza zapadnie pomiędzy twoimi słowami. Pozwól jej poczuć ciężar tego, co nie zostało powiedziane. Człowiek, który kontroluje swój głos, kontroluje energię w pomieszczeniu. A kiedy twoje słowa będą uderzać powoli i celowo, ona pochyli się bliżej, żeby usłyszeć więcej. Czy kiedykolwiek sprawiłeś, że ucichła, mówiąc wolniej? Uderz tak, jakbyś czuł tę zmianę w powietrzu. Zasubskrybuj, aby opanować cichą moc, którą większość mężczyzn pomija. Komentarz. Nie mówię głośniej, mówię głębiej. Słabość numer 8. Odurzający efekt dotyku. Dotyk to język, a kiedy mówisz dobrze, ona słucha, nie zdając sobie z tego sprawy. Nie wszystkie dotknięcia są równe. Nie chodzi o to, żeby więcej dotykać. Chodzi o właściwe dotknięcie, światłowód na dole jej pleców, gdy prowadzisz ją przez tłum. Szybkie muśnięcie palcami, gdy jej coś podajesz. Subtelny dotyk jej ramienia i cichy śmiech. Te chwile nie krzyczą, one szepczą i w tym szepcie buduje się pożądanie. Większość mężczyzn albo dotyka za dużo, albo wcale. Jeden czuje się inwazyjny, drugi czuje się nieobecny. Ale kiedy opanujesz równowagę, twoja obecność uzależnia, bo tu nie chodzi o sam dotyk. Chodzi o to, co to oznacza. Pewność, kontrola, połączenie. Dotknij jej dobrze, a nie będziesz musiał mówić ani słowa. Ona już cię wyczuje. Czy zauważyłeś, jak subtelny dotyk zmienił cały nastrój? Uderz, jakbyś widział tę niewypowiedzianą iskrę. Subskrybuj, aby poznać ciche ruchy, które mówią najgłośniej. Komentarz. Jeden dotyk. To wszystko, czego potrzeba.
Słabość numer 9. Hipnotyczna moc kontaktu wzrokowego. Mówią, że oczy są zwierciadłem duszy, ale właściwie użyte stają się bramą do pragnień. Większość mężczyzn nadużywa tej mocy. Zbyt szybko odwracają wzrok, bojąc się lub patrzą zbyt długo, niezręcznie. Obydwa zabijają chwilę. Sekret? Kontrolowana intensywność. Przytrzymaj jej wzrok sekundę dłużej niż się spodziewa. Następnie przełam to. Nie w panice, ale celowo. Odwróć wzrok powoli, jakbyś zostawiał myśl niedokończoną. To subtelne napięcie? To trwa. Teraz połącz to z lekkim uśmieszkiem, cichą pewnością siebie i odrobiną tajemniczości w twoich oczach. Zaczyna się zastanawiać, co oznaczało to spojrzenie. W jej myślach tak właśnie żyje się bez czynszu. Ponieważ kontakt wzrokowy to nie tylko widzenie. Chodzi o to, żeby poczuła się zauważona. Zrób to dobrze, a ona będzie o tobie myśleć długo po twoim odejściu. Przyłapałeś ją kiedyś na tym, że wciąż patrzyła, nawet gdy odwróciłeś wzrok. Uderz, jakbyś czuł to ciche napięcie. Zapisz się, jeśli jesteś gotowy opanować obecność bez słów. Komentarz. Wyczuła to na pierwszy rzut oka. Słabość numer 10. Nieprzewidywalność wartościowego człowieka. Jeśli jest jedna rzecz, która szybko zabija pożądanie, to jest nią przewidywalność. Kiedy kobieta potrafi czytać w tobie jak w podręczniku, przestaje się zastanawiać. A kiedy przestaje się zastanawiać, przestaje czuć. Kobiety pociąga tajemnica. Do mężczyzny, który tańczy pomiędzy ciepłem a dystansem, zabawą i uziemieniem, dostępnym, a jednocześnie nieuchwytnym. On nie gra w gry. On po prostu ma życie, cel i obecność, która nie aż prosi się o uwagę, ale nie można jej zignorować. Pomyśl o tym. Mężczyźni, na punkcie których kobiety mają obsesję, nie odpisują od razu. Nie na wszystko mówią tak. Nie wyjaśniają się pełnymi akapitami. Działają, opuszczają przestrzeń. Zamiast przekazywać odpowiedzi, tworzą pytania. I w tym właśnie tkwi sekret. Najgłębsza słabość kobiety. Mężczyzna, którego nie potrafi do końca zrozumieć. Bo kiedy nie wie, o czym myślisz, dokąd zmierzają twoje myśli i co powiesz dalej, pochyla się. Przewija chwilę. Czuje cię długo po tym, jak już cię nie ma, więc zadaj sobie pytanie, czy pozostaniesz przewidywalny, czy staniesz się mężczyzną, o którym nie może przestać myśleć. Jeśli to odblokowało coś w tobie, kliknij „Lubię to”, subskrybuj i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. To jest ścieżka stoicyzmu. Do zobaczenia w następnym filmie.